Cześć! Zostawiłeś lub zgubiłeś gdzieś telefon, a może pożyczyłeś na chwilę komuś z rodziny, ale nie wylogowałeś się niestety z poczty Gmail. Wiecie, im czasem wie ktoś mniej o nas, tym lepiej dla nas. Nie musisz się jednak obawiać, Google umożliwia zdalne wylogowywanie się z poczty Gmail. Jeśli więc chcesz wiedzieć, jak to zrobić, to zapraszam Cię do obejrzenia właśnie tego odcinka. Podstawą jest oczywiście dostęp do konta, więc nie muszę Ci chyba mówić, że musisz znać hasło do swojego Gmaila. Dzięki temu możesz zmieniać ustawienia prywatności na swoim koncie oraz inne niezbędne funkcje. Ok, logujemy się do poczty Gmail w przeglądarce. Ja w tym momencie robię to na komputerze z Windowsem dziesięć. W prawym górnym rogu klikamy na nasz profil i dalej wchodzimy w Zarządzaj kontem Google. Po lewej stronie w menu klikamy Bezpieczeństwo. Jedziemy w dół do okna Twoje urządzenia. Klikamy Zarządzaj urządzeniami. Ukaże Ci się lista wszystkich urządzeń, które są aktualnie zalogowane na Twoje konto przy użyciu Gmaila lub innych usług Google. Znajdź urządzenie, z którego chcesz się wylogować. Teraz kliknij przycisk menu z trzema kropkami, a następnie wybierz opcję Wyloguj się. Możesz tu również podejrzeć, kiedy ostatnio zostałeś zalogowany do Gmaila oraz urządzenia, na których jesteś obecnie zalogowany do konta. Ok, tak więc w tym momencie Google zapyta Cię, czy wylogować się z urządzenia i poinformuje, że spowoduje to usunięcie dostępu do Twojego konta Google z tego urządzenia. Google natychmiast wyloguje Cię z wybranego urządzenia, jeśli oczywiście jest ono online. Jeśli brakuje tu któregoś z Twoich urządzeń, oznacza to, że jest ono wyłączone lub nie jest połączone z internetem. Google usunie konto, gdy tylko wykryje, że urządzenie zostało ponownie połączone z siecią. Jeśli więc zgubiłeś urządzenie, musisz liczyć na to, że pozostanie ono online. Nie jest to oczywiście idealne rozwiązanie, niestety jednak w tej chwili nie istnieje inny sposób na zdalne wylogowanie z konta Gmail. Dajcie znać, czy Wam kiedyś zdarzyło się zostawić gdzieś telefon lub zgubić go i nie wylogować się na przykład z poczty Gmail czy z konta Google w ogóle. Jak sobie z tym poradziliście? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jeśli jeszcze nie subujecie tego kanału, to gorąco Was do tego zachęcam. Klikajcie też dzwonek, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Dzięki za oglądanie. Do następnego.